Hej widzowie, z tej strony Foxi laFox Polska. I wejdź mnie, to jest poniedziałek. Jaki koniec sezonu. Hej, chwila. A to pokazuje jak na końcu to mi pokazuje. Myślę, co? Miałem na 599 to surcza? A nie, dobra. 2500 pewnie będzie. Bo ile może być? 150 za Jessie? Nawet więcej. Mam 19 godzin. Co nie? Czekaj, co się dzieje. I są. Są tym razem, bo raz nie było. Mam sobie tutaj Brawlboxa i Big Box 2. Więc ciekawie. Nie, nie. Dobra, zagramy sobie tą zadumę pod koszem. O nie, to jest ten. Ta 15 razy wygrać. Postacie zapewne jakieś tanki. Spróbujmy Tarę. Nie. Może coś z Star Power. Dobra. <clears throat> Da, będę głośniejszy, da. Wezmę peny. Szybciej będę ich jakby nawalać będę. Pod koszem, nie pod siatką. Dobra. Co ty za szelą? Tarczy ją walnąć, czyli główną tarczę. Niech to. Dobra. Trzeba coś wykminić, bo trudny jest ten tryb. Dobra, jest. Skitty 12 strzel gola. Zrobił punkt. <laughs> Ja jestem mistrzem w tą grę. Nie, da, nie umiem strzelać, ale umiem bronić. A to strzeli Dynamike. Dobra, wyrzuć gdzieś tą piłkę. Wątpię, że strzeli, to też jest trudne.
Nie, to nie wyrzuciłem wieżyczki. Chciałem wybuchnąć tą wieżyczkę. Zrobić by jakby 4 HP i przez to strzeliła. Da, Dynamike, łap tą piłę. Boom. Jak myślisz, że wybuchnie ona? O, ultem na wieżyczkę. Dobre, dobre. Ale też nie było takie dobre. Dobra. Dobra, trzeba wygrać. Co nie? No chyba wygraliśmy. To, że samobójnie nie da się strzelić. Patrz, strzelam samobója. A to przelatuje wtedy przez bramkę. Jest 14 meczy. I wtedy będę... No będzie bardzo ciekawie. Dobra. Odbierzmy tego megaboxa z niczym. I drugiego z niczym. 3000 monet. Ja już nie mam co z nimi robić. Rozumiecie? Korosta. W sumie to nie ma teraz tutaj w sklepie tylko skina. Kim by mógł zagrać? Gale'em? Niech będzie Gale. Będę ich zamrażać. Bo jest mała i tak mapka i będę ich odpychać od tego. No Gale powinien być spoko. Carl, okej. Colt. Nie wiem, czy aż tak okej. Bum, bum, bum. Penny i Jessie. Będzie to trudne duo do pokonania. I wieżyczka. Exe. Tak, tak. Dobra. Nie dziwcie się czasami, jak mówię. Boom. Niech to. Chciałem, że zepsuję tego ul. Bez komentarza dlatego. O nie, wieżyczki dwie. O, dobra, one będą uciążliwe.
Bum. Niech to. Dobra. Może by tu zrobić coś, wygrać, nie wiem. Po prostu wygrać i... Da. Ja nie wiem, co powiedzieć czasami. Tak, i dlatego tak bywa. Ogólnie to była mapa na ZD bardzo dobra pod stół dla mnie. Bo ciągle nie wygrywałam tam. Chyba pod pana P, by skontrować tego stół, tego dość dużo nawet go widziałem. Jest! O nie, wieżyczka, bo to skoczyła. Dobra, ta, nie wiem, zginął od Jessie. Od wieżyczki czy od Jessie? Chwila. Ej, remis dawać. To jest tak. Będzie remis ogólnie. No na wiecie czym. Na wyzwaniu mistrzowskim był tam remis. To by nic się nie stało. Dogrywka. Chyba coś ich boli. Jak dogrywka? Jak? To nie jest zadyma. To nie jest zadyma. Queen. Ta, Queen. Królowa na pewno. Jezu. Nie. Jest! Wygrana! Jej, jej. O, Tira! Dale'a odbiłem. Się też pewny. Już powoli odbijam. Jessie. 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 No dobra, pod nią mapę podobno. Można grać, co nie? No to gramy. Tu, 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 tu. Dobra, nie będę udawać tego dźwięku. Tylko włączam, bo on mnie zagłusza. Niestety tak bywa. Mam plan na drugi kanał, że tak wam zdradzę. Który będzie na moim laptopie i będą tam gry, nie? To mam na tym, bo mam dwie, w sumie fajne.
Jedną, której nie rozumiem, czyli mam CSGO, którego po prostu wygrałem. Genialnie. Genialnie, że go wygrałem. Jeszcze się okaże, że on jest darmowy. Dobra, wątpię. Ale dobra. Ale musiałoby sobie kilka co jest z góry zrozumieć tą grę. Którą tylko nie, nic nie widziałam. Tylko słyszałam coś o niej i znam ikonę tej gry. Bum, bum, bum. Jest. Wieżyczka wykonała Jessica. A nie. Zabiła ją własna broń. Jezu, co ja powiedziałam. O, moja wieżyczka jeszcze trochę mi ulta naładowała. Nie! Proszę, szybciej się odradzajcie. Nie, nie. Nie, mógł walić ją. A dobra, bo tak mi się nie zregenerował. 3, 2, 1. Nie da się. Gol. Dobra, strzelili gola. Wygrana. Odbiłem Jessie. Hox. Co nie? Wait, bo mi tylko 10 brakło. W sumie mam plan. Du, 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 du. Najlepszy plan na świecie. Zagrać z El Primo na zadymie. Walczyć z El Primo. Jak ja zepsułem ulta Franka. No jest skorzona. Bum, bum. Bum, bum, bum. Typowy noob. Tak, tak. A kim ja jestem? Tu, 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 tu. Bum, bum, bum. Dobra, wygrana. Jej. A to nie mój plan wygrać.
Ciekawe, co nie? Plan. A ogólnie to właśnie niby mam za mało pamięci, ale udało mi się tam kilkanaście rzeczy usunąć. I znowu mogę nagrywać, więc no. Weźmy Nitę. I grajmy, tam było gdzieś 10 minut. Więc do 10 jeszcze i powinno być git. Takie 20 minut nagrania. No, bo koniec sezonu. Wakacje. Tu, tu, tu! Co się stało? Ale koksem jest ten stół, że tak powiem. Ale co on zrobił? Ten Mortis też jest smutny. Dlatego, że tylko przechytrzył. Jest koksem. Po prostu. A teraz ten 8-bit go przechytrzył. Nie wiem jak to. Gdybym go zamroził, sobie by nie wypuścił piły. Nie, kto to jest silniejszy od mego misia. Bum, bum. O nie. A dobra, nie ma Tary. No się nie nabierzemy na to samo, co nie? Raczej on się znów nie nabierze na to samo, ten Mortis. On ma plan. Widzę go. Ci mój miś. Jest. Będę go teraz, niech to nie uleczył się, nie zdążył. <laughs> W każdym ma samobój. Bo on przegrał 500 meczy i wygrał. I zupełnie wszystko inne było na tym świecie. Na tym świecie. Dobrze usłyszeliście. Teraz zabija jakiegoś owada już coś się zmienia kompletnego. Zmienia się wszystko wtedy. Teraz ja go przechytrzyłem, <laughs> zamrażając go. Ej, bo Morty jest ciągle przechytrzany. Jakoś tak. Na początku rozgrywki, jeju. Mortis, Mortis. Jest jakiś słaby ten ich. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Bum. Bum, bum, bum. Ja go umiem szybko leczyć, ale on mnie nie. A dobra, leczy jakoś. Uleczył. Ale już gra skończona. O, zrobiłem kawałek mojego planu. O, 20 gemów. Jeszcze 20. Jakie kolejne gemy?
Dopiero na 34 poziomie bym mógł kupić karnet. Ja bym się sobie poczekał do końca karnetu. Wy wiecie co? Naraz cały otworzyć. Powątpię dalej darmowe gemy. Okay. A w sumie to patrzcie, tabela wyników. Opa, 50K już wbiły trzy osoby. Bił Ekłak. Opa, Kłak od kaczki. Wszystkie postacie na 35 tysięcy, ale jak spadły teraz. O 200 pucharków gdzieś. Tutaj to wszystkie 35. Dobra, są jakieś tylko i są 3 33. Więc bardzo ciekawie to wygląda u niego. To też ciekawie wygląda. Dobra. <laughs> A mi nie ma, ale na Togo 142. Jakiś Facer Teamu z tak polskiego klubu. I XD jakiś jeszcze. A kluby? O. 42 miejsce w Polsce, a globalnie to nie ma nas. A zadymiarze tygry. Może ranking pucharkowy na tygry. No, da, a spatrzaliśmy. A to zadymiarze, zobacz moją Jessie. Szósty nadal. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z 356. A to oznacza, że ma gdzieś go tutaj. A globalnie 1000. Nie. No 1000. To jest ta piąta ranga była, ale koniec sezonu. To powodował spadek pucharków o 250. Dobra. Nie będę sobie gadać, bo to dziwnie brzmi w sumie. Musiałem. Nie dzień bitew. Tabelę wyników. Zadymiarze Togo. Jessie. Piąte miejsce. A globalnie? Nie ma mnie nadal, ale dobra. Gituwa. Więc tyle. Randomami grać się nie da. Dziennik bitew. Zobaczcie, jakie pucharki zostaje. 5000 pucharków. A podobno naprawili pucharki, zostaje się osoby, które mają podobną ilość pucharków co ja. Co my, nie? A o 20 pucharków, znaczy o 20 tysięcy pucharków mniej miała ta osoba. I jak ja mam niby odbić pucharki na postaciach? Da, zagrałem ogólnie dużo meczów od ostatniej tej i jestem na minusie o 8.
Da, ale bez komentarza, żebym afteru dostawał. Cała osoba nie gra przez połowę gry. Rozumiecie? Jakie to utrapienie? Grać się nie da z randomami. Już spadłem o... Patrzcie o ile. 750 na 700. Rozumiecie? Nie da się grać. Widzisz, ile spadłem? 41 pucharków. I jestem bardzo mocno na misie. Miałem 400, mam teraz 200. O 200 pucharków na minusie łącznie. Nie wiem, czy kiedyś odbiję sesji. Nie da. Bo na czym mam? Na solo? W sumie to spróbuję. Lub na napadzie. Spróbuję z wami jeden mecz. Jak mi widzicie, to przez tydzień jedną postacią nie gram. Chyba że misja będzie. Co nie? Jezu, ja rzadko gram w ten tryb. Czasami jest bardzo trudno. A może nie zawsze. Znaczy, a może zawsze właśnie. Bo mi tak jest. Zawsze. Dobra. Chociaż wygrana jest jakaś. Co nie? Nie będzie z 20 minut więcej. No więc wiecie. Będę próbować jak... Jednak jak będę wygrywać jeszcze, no jak będę częściej, no to będzie git. Bo musi by tak być. Życie jest trudne i bolesne. A dobra, nie będę filozofem. Jestem po prostu dzieckiem i graczem, który dużo przeżył.
Zmarnowałam gadżet. Niestety. No dobra. Tak bywa. Dobra, kolejny mecz wygrany. Więc pa. Widzimy się w następnym odcinku.